Cześć, ja jestem Gaks, a w tym filmie powiem wam, dlaczego uważam, że Epic Games zachowuje się obecnie bardzo dziwnie. Zaczynajmy. Okej, więc przede wszystkim pragnę przeprosić za to, że moja teoria co do piłkar się nie sprawdziła. Rozumiem, że jesteście zawiedzieni, bo ja również jestem. Myślę, że nawet bardziej niż wy, bo dostałem z powodu niesprawdzenia się mojej daty sporo naprawdę niemiłych wiadomości, których lepiej, żebym nie pokazywał na filmie. W każdym razie chcę, żebyście pamiętali, że to nie ja steruję sklepem i to naprawdę strasznie dziwne, że w dniu finału Ligi Mistrzów, który jest raz na rok, nie dali piłkarek. No kurczę, dali je nawet na okładkę turnieju, a nie mogą ich dać do sklepu z tak ogromnej i poważnej okazji? Naprawdę ich kompletnie nie rozumiem. Obecnie nie mam bladego pojęcia, kiedy piłkarki mogą wyjść z powrotem, bo po prostu finał Ligi Mistrzów to było wydarzenie, z okazji którego musiały się pojawić. A skoro ich nie ma, to Epic Games po prostu zachowuje się serio strasznie dziwnie i ciężko przewidzieć jakiekolwiek ich następne ruchy. Wydaje mi się, że chcą po prostu zrobić z tego skina coś jak najbardziej rzadkiego, aby potem za rok wstawić je do sklepu, żeby jak najwięcej osób je kupiło. Także po prostu chcą na tym zarobić jak najwięcej pieniędzy, jak to możliwe. Ich postawa mnie strasznie zawiodła, bo to naprawdę okropny ruch, jeśli chodzi o dobro fanów gry. W każdym razie chciałbym, żebyście wiedzieli, że jak najbardziej przepraszam, że moja teoria co do daty się nie sprawdziła i postaram się wam to jakoś wynagrodzić, jakimś konkursem czy coś w tym stylu, bo skoro nie możemy kupić piłkarek, to chociaż dam wam fałdolce na inne fajne skiny, ale szczegóły powiem na którymś z następnych filmów. No w każdym razie to był dosyć krótki film, ale wydaje mi się, że w tym piłkarskim chaosie był on bardzo potrzebny. To są osoby, które napisały hashtag pro pod poprzednim filmem. Wyświetlają wam się teraz na ekranie. Jeżeli ty chcesz znaleźć się w następnym filmie, to napisz w komentarzu hashtag piłkarze, bo myślę, że każdy już by chciał, żeby te skiny powróciły. Pamiętajcie też o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, bo to dla mnie bardzo ważna rzecz, która strasznie mi pomaga. Wielkie dzięki za oglądanie filmu do końca i życzę ci, żebyś miał jak najlepszy dzień. Do zobaczenia. Cześć!